I witam wszystkich, panie i panowie. Świat się zmienił i fotografia stanęła na głowie. Nic niestety z tym nie da się zrobić. Fotografom ślubnym spadły dochody i trzeba było zmienić pracę. Także trzeba będzie zdywersyfikować kanał i zająć się kilkoma innymi rzeczami. No jest jak jest, drodzy Państwo, no co ja mogę powiedzieć. Siedzimy w domu. Ja jestem, jako że posiadam papiery, to jestem kierowcą autobusu. No i tak się życie toczy teraz. Oczywiście sprzętu nie sprzedaję. Wszystko pozostaje na swoim miejscu. Po prostu więcej gramy na komputerze, oglądamy seriali i bawimy się w jakieś inne rzeczy w zaciszu domowym. Także oczywiście zmiana trybu życia nastała, no ale nic na ten temat nie poradzimy. Jestem ciekawy, jak to jest u Was. Jeżeli macie ochotę, to oczywiście w komentarzu proszę podzielcie się z nami, co i jak słychać. YouTuberzy dywersyfikują swoje kanały, więc ja pewnie zrobię to samo. I trzeba będzie zacząć nagrywać na przykład z samochodu jakieś tam rzeczy albo jeszcze coś innego, nie wiem. W każdym razie na pewno nie zamykam kanału, bo kanał nie jest jak restauracja, nie kosztuje mnie to za bardzo, więc wszystko jest ok. Najważniejsze, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, dlatego hashtag siedź w domu. Rok 2020 przejdzie do historii. No i oczywiście wiadomo, że w tym roku już nic raczej nie wróci do normy, dlatego że generalnie mamy już większy kryzys niż w 2008. Następne kilka tygodni będziemy mieli coraz większą falę zarażeń, no ale nic na ten temat już nie poradzimy. Ja sam staram się oczywiście nie wpadać w pesymizm, bo nie o to chodzi. W każdym razie nikt się na pewno tego nie spodziewał i wszystko przyszło do nas za szybko. Także jedyne co, to trzeba zachować spokój i no i co? No i żyjemy dalej. Nikt się nie będzie na pewno poddawał, no ale No ale trzeba sobie dawać radę. Także nie ma jeszcze jakiejś tam paniki wyprzedawania sprzętu fotograficznego, więc pod tym względem nie ma sensu na Allegro albo na eBayu siedzieć i się zamartwiać albo szukać okazji, to jeszcze nie jest chyba ten czas. W każdym razie naprawdę wielu fotografów ślubnych straciło w tym roku dochody, no i będą się musieli zająć czymś innym. Też strona warsztatowa kuleje, bo oczywiście nikt nie będzie mógł organizować większych zgromadzeń. Także zupełnie się to zmienia. Pozostaje nam oczywiście Skype i szlifowanie warsztatu teoretycznego i na przykład makro w domu. No i właśnie się zastanawiam nad tym, co będzie się nagrywało w kolejnych tygodniach. Także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Ten wirus też wielu ludziom pokazał, żeby docenić to, co mają. To jest takie w sumie, no nie szczęście w nieszczęściu, ale to jest taki aspekt tej całej pandemii, który może w wielu życie zmienić naprawdę no może to być jakiś pozytywny aspekt, że tak powiem. Nagle ludzie przestali wydawać pieniądze na niepotrzebne rzeczy, zaczęli więcej czasu spędzać z rodziną, także no naprawdę sporo się zmieniło. Sporo się zmieniło w nastawieniu do życia. No co w sumie prędzej czy później musiało nastąpić, no bo niestety, ale życie nie może cały czas pędzić do góry. Życie jest jak sinusoida i jak powiedział Heraklit z Efezu, wszystko płynie. Także jeszcze raz pozdrawiam Was, trzymajcie się i do następnego filmu.